Witam serdecznie, Odyn z tej strony. Moi drodzy, nie zgadniecie. Znaleziska widzów. Kiedy ostatni raz to było na kanale? Słuchajcie, kolejna sprawa. Kiedy on ostatni raz był na kanale i mało tego, wiecie, co on zrobił? Zapowiedział się, zadeklarował, że poprowadzi ze mną ten program i będzie was próbował zabawić, chociaż nigdy mu się nie udawało. Natomiast, co w dzisiejszym odcinku? Pierwszego znaleziska dokonał Karol, przez przypadek zupełny, z Biskupina, spod Biskupina, przepraszam. Pomagał bratu jakieś kamienie ogarniać do wylewki, bo przed domem tam wylewkę jakąś robił i był na polu i jakąś taką pryzmę znalazł i na pierwszy rzut oka mu jakiś tam kamulec nie pasował, no i zobaczcie, no, po wymyciu okazało się, że to jest neolityczny toporek, zgłoszony do archeologa. Archeolog to tam opisał, nie wiem, co się dalej z tym stało, z tego względu, że Karol nie pisze. Natomiast macie jakąś pryzmę u siebie na polu? Jakiś rolnik tam zrzutowisko robi tych kamieni? Idźcie sprawdzić, bo jakiś taki neolityczny toporek może na was czekać. Ale najpierw ogarnijcie sobie zgodę, bo sama intencja poszukiwania takiego toporka neolitycznego w takich pryzmach wymagana jest zgoda od wojewódzkiego konserwatora. Także miejcie to na uwadze.
Bo inaczej do ciupy. A co wy myśleliście? Sami zobaczcie. 109 artykuł C. Poszukiwanie ukrytych lub porzuconych zabytków bez pozwolenia. 2 lata za kratkami. Tyle za to grozi. Także nie bierzcie przykładu ze mnie.
Tym bardziej w dobie akcji Pandora. Słuchajcie, mam nadzieję, że wiecie, co to jest akcja Pandora, bo trwa to teraz, także miejcie się na baczności. A dla zapominalskich przypominam, że to jest taka ogólnoeuropejska akcja, w której uczestniczą wszystkie kraje członkowskie i organizacje takie jak policja przede wszystkim tam działają i ma to na celu ochronę dziedzictwa narodowego poszczególnych państw i chyba wspólnoty europejskiej. No i polska policja tu uczestniczy i idzie po najmniejszej linii oporu. Siedzi na forach internetowych, na grupach takich jak na przykład moja, Odyńce, gdzie ludzie zamieszczają przedmioty do identyfikacji. Jest tam chyba z 26 tysięcy poszukiwaczy, archeologów, ludzi z różnych krajów, którzy szukają, dają zdjęcia do identyfikacji. Są też ludzie, którzy zgubili coś i zawiadamiają po prostu tym poszukiwaczom, że składają taką ofertę do poszukiwań jakichś tam przedmiotów, mniejsza z tym. I słuchajcie, facet Kopał jakieś prace gospodarcze, kopał tam jakieś doły i znalazł taką oto zapinkę. I postanowił, że nie wie, co to jest, więc wydawało mu się to stare, więc postanowił to wrzucić na Odyńce i dowiedzieć się, co to jest. No i według ustawy, jeżeli znajdziemy coś, co przypuszczamy, że może być zabytkiem bądź zabytkiem archeologicznym, mamy obowiązek zabezpieczyć to i niezwłocznie, tu jest istotne słowo, niezwłocznie zawiadomić starostwo bądź konserwatora. No i w momencie, w którym on wystawił to zdjęcie, no to w tym momencie zgłosiła się do niego policja i zostało wszczęte postępowanie o wykroczenie. Więc charakter słowa niezwłocznie to tam różnie się interpretuje, natomiast no, można mieć, chyba można wstawić takie zdjęcie i się zapytać w ogóle, co to jest i tak dalej. Cały problem opisuje Polski Związek Eksploratorów w tym oto artykule i cały artykuł jest opisany również na tej stronie, także zapraszam, linki Wam zostawię w opisie. Także miejcie się naprawdę na baczności, bo nawet jeżeli gdziekolwiek idziecie, patrzycie pod nogi, czy nie wiem, szukacie czegoś, to macie możliwość poszukiwań rzeczy współczesnych jak najbardziej i możecie podczas tego znaleźć jakąś rzecz zabytkową i macie obowiązek to zawiadomić. Tak jak ja na przykład zawiadomiłem o tym, że znalazłem 10 groszy, 1840 rok, co prawda tam prawdopodobnie ktoś podrzucił to, albo tak na przykład jak saper poszedł z koleżankami na okiennik i deszcz wypukał na ścieżce scytyjski ten grot od łuku albo od kuszy. No i znalazł to, no i ma obowiązek zawiadomić. Przecież nie poszedł tam szukać tych zabytków. Pasja odkrysty polega na tym, że się patrzy wszędzie i się człowiek zastanawia, co to mogło być i jak to wszystko wyglądało. Patrzy pod nogi. No i popełnia przestępstwo. Zapraszam do odcinka sapera. Od zawsze wiadomo, że wytrwałość popłaca. I tutaj mamy przykład Grzegorza, który przez okrągły rok robił jedno i to samo kąpielisko, jedno i to samo jezioro. Zobaczcie. No, pierścionki, no biżuteria, no nie pokazał monet niestety, na pewno znalazł tam tego deszcz dość sporo, ale toczka w toczkę kąpieliska robić to jest rzecz, która wymaga od poszukiwacza jakiegoś takiego samozaparcia, no ale kurde, potem jak się patrzy na to, co się znalazło, no to motywacja idzie do góry. Dobra, gratulacje dla Grzegorza, jedziemy dalej.
Teraz płynnie przechodzimy i przelatujemy przez Ocean Atlantycki do Stanów Zjednoczonych, skąd nadsyła Damian swoje znaleziska. I Damian pisze w mailu, że znalazł super miejsce, na którym wychodzi mu srebro jak nie wiem, jak grosze na plaży. Zobaczcie. Pełno srebrnych amerykańskich monet. Są tutaj i dajmy, i kwatery, i chyba nawet półdolarówki widzę. Amerykanie ogólnie się jarają, jak wychodzi im sreberko. Oni tam zbyt dużo historii na tych swoich ziemiach nie mają, takiej starej, więc oni się jarają nawet takimi monetami. Ja mam do tego dość mocny sentyment ze względu na to, że mnie zajarał tak Aquachigger tymi poszukiwaniami tak na maksa w wodzie właśnie znalazł taki skarbik takich srebrnych tam monet jeszcze z czasów kolonizacji i tak dalej. No ale co, Damian, wysłałeś mi tego maila kilka miesięcy temu, także na pewno znalazłeś więcej na tej miejscówce, możesz się pochwalić. To zobaczymy, jak się to rozwinęło. Jedziemy dalej. A teraz będzie kilka znalezisk z mojej listy, no niestety nie znalezione przeze mnie, ale pierwsze to jest ten toporek, który widzicie na ekranie. Jest to toporek prawdopodobnie celtycki, tam z pierwszego do trzeciego wieku przed naszą erą. Znalazcą jest Wacław, znalazł go w Anglii. W tym samym poście chwali się Marek, że znalazł taki toporek. No ten mi się o wiele bardziej podoba. Wacław, twój też jest ładny, ale umówmy się, Marka, ten znaleziony ultimum jest przepiękny, naprawdę. Ta patynka taka zielona jest taka szlachetna. To jest jeszcze takie śliczne, jak nie wiem. Jeżeli chodzi o znaleziska z mojej listy, nie wiem, czy pamiętacie ją, tak ona wygląda. I tutaj Dawidowi się jeszcze udało znaleźć 10-złotówkę srebrną podczas poszukiwań na polu. Gratulacje dla wszystkich trzech panów. No i co, kurde, no. Ja sobie też życzę znaleźć taki toporek kiedyś, no. Za niedługo już będzie pozwolenie, to mam nadzieję, że gdzieś tam po lasach jak będę hasał, to mi się uda. Jedziemy dalej. Pamiętacie, jak niedawno, no może jakieś 2 miesiące temu, wyłowiłem ten diamencik z Tamizy? Miałem sprawdzić, czy to jest diament i kurka wodna, ja to wszystko zostawiłem w Anglii, ale na szczęście został Maniek. Bo jak oglądacie kanał Mańka, to już wiecie, to już znacie prawdę, wiecie, co to jest, a jak nie, no to zobaczcie w końcu, czy to jest diament, czy to nie jest diament.
Słuchajcie, właśnie sprawdzam, czy to diament Odyna, czy też nie. Moje złoto też zostało sprawdzone. Jest to 9-karatowe złoto, tak jak przypuszczałem. Teraz odbywa się test kamienia Odyna. Zaraz zobaczymy.
Unfortunately, it's not a gemstone. So it's just like a normal glass stone.
Normal glass.
Normal glass. Okay, because normally if it's a gemstone, what would happen if it's a diamond or anything?
Czyli widzicie wszystko. Yeah.
So if it's a gemstone, it will go red as others.
Okay.
So if it's a diamond, it will go blue.
Yeah. So this is normal glass.
Just a normal stone.
Czyli wszystkie wątpliwości.
Okay? If I was to touch this on a metal, it will go yellow.
Yeah. Okay.
Okay?
Thank you very much, boss.
No problem. No.
Moi mili, jeżeli wy znaleźliście coś, czym chcielibyście się pochwalić, to możecie to śmiało słać do mnie na znalezionewwodzie@interia.pl, a być może trafi to na łamy właśnie znalezisk widzów. Jeżeli chodzi o ten odcinek, to mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to zostawić pierdółki, jeżeli nie, to nie. I tyle z mojej strony, także trzymajcie się, moi drodzy. Piekielnie dobrych znalezisk. Cześć!